Ceny jedzenia na Florydzie i jak to wszystko wygląda. Mięsko. Kiełbasa. <laughs> Najlepsze są tamte pierożki. Jest taki hibachi i sushi. No sushi to naprawdę tu jest wybór duży. Napiszcie w komentarzu, ile w Polsce takie jedzonko kosztuje. Tutaj to jest 12 baków za osobę. Zależy w jakim dniu, ale tak jak dzisiaj jest ceny od poniedziałku do piątku. 12 baków za dziecko chyba tam do 5 lat, 4 czy 5 dolarów. Także ceny naprawdę, naprawdę dobre. Jeśli ktoś ogląda